Nowy trailer Inazumy eleven Victory Road. Ogólnie jeżeli oczekujecie, że dowiedzieliśmy się czegoś nowego, to nie oczekujcie, jakby to Level pięć wrzucili nam skręcony teledysk ze wszystkiego, co dostaliśmy ostatnio, dodali do tego dziesięć sekund nowych cutscenek, muzykę i w sumie tyle. Według mnie powinni pokazać coś nowego, ciekawego, coś, co będzie dla nas na przykład zagadką, dzięki czemu będziemy czekać na gierkę jeszcze bardziej. Ale dobra, skupmy się na elementach, które wyłapałem na trailerze, nie ma ich dużo, jak mówiłem wcześniej, ale coś znalazłem. Pierwsza rzecz, jak mamy animację, gdzie przychodzi Haru Evans, widać plakat, na którym jest niewyraźnie pokazany jego ojciec, czyli Mark Evans. Jakby nic to nie zmienia, ale jest to taki mały easter egg. Drugą rzecz, którą znalazłem, to podczas spotkania Harpera z Dustinem Evans ma jakieś obrażenie na nodze, pewnie jest to spowodowane podczas jakiejś akcji w meczu, a może się okaże, że Haru dostanie kontuzji i będzie nam pomagał w jakimś meczu fabularnym, albo będzie grał z kontuzją, nie wiem, zobaczymy w pełnej wersji gry. No i to tyle, jak mówiłem, nie ma tego dużo, jeżeli wy coś wyłapaliście, to napiszcie w komentarzu. No i w sumie też napiszcie w komentarzu, jak tam nastawienie przed Victory Roadem, bo już nie, niecałe dwa miesiące.